a adaptacji. Wiem, że żeby o tym mówić, żeby nie udawać, że wszystko jest idealne. Bo prawda jest taka, że emigracja to nie tylko Instagram z pięknych plaż. To też łzy w poduszkę i tęsknota za tym, co zostawiliśmy. No bo niestety tak jest, czasami wracamy do wspomnień. W moim domu bardzo często się mówi o tym, jak było w Polsce, jakby to było, gdybyśmy byli w Polsce. Ale wiecie co? Te momenty samotności nauczyły mnie więcej o sobie niż lata życia w Polsce. Nauczyły mnie, że jestem silniejsza niż myślałam. Zobaczcie, natura jest przepiękna. Nic dodać, nic ująć. Teraz, kochani, takie pytania, które zadaje sobie każdy emigrant, ale o których rzadko się mówi głośno. Te pytania, które przechodzą o trzeciej w nocy czy o drugiej, gdy nie możecie spać. Jedno z takich pytań to jest, czy to była dobra decyzja? I to jest u każdej jednej osoby. Czy emigracja była dobrą decyzją? Szczególnie gdy widzimy na różnych mediach społecznościowych, na przykład na Facebooku, jak nasi znajomi z Polski kupują nowe mieszkania, awansują w pracy.